Wszystkim, jestem Lena, dzisiaj zapraszam Was na unboxing tej wielkiej paczki z Bershki. Są to nowości właśnie z tej sieciówki. Ostatnio przeglądając ubrania w różnych sieciówkach zobaczyłam, że dominuje taki styl bardzo ziemski, powiedziałabym, czyli wszelkiego rodzaju klamry, takie ubrania ciężkie, taki jeans, skóra, ale w takich kolorach właśnie ziemskich. I zamówiłam kilka takich ubrań i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na mnie, czy przekonam się do takiego stylu, ale starałam się też wybierać jednak ubrania, które myślę, że mi się spodobają. I zacznijmy może od tej rzeczy. Jest to taka koszula, która jak widzicie jest krótka, natomiast bardzo podobają mi się jej plecy, ze względu na to, że ma takie plecy z klamrami. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować, czy w ogóle będę się dobrze w tym czuć, bo nie będę ukrywać, raczej takie rzeczy z takimi plecami miałam bardziej w stylu bluzek, a tu jednak jest koszula, czyli takie połączenie takiej elegancji z czymś takim nietypowym. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tą spódniczką wygląda, jakbym dopiero co wróciła z roku szkolnego. Bardzo fajny taki zestawik, natomiast no już nie dla mnie. Natomiast jeśli chodzi o plecy, bardzo mi się podobają te plecy. Są właśnie takie nietypowe. Myślę, że taki strój mogłabym ubrać na rozpoczęcie roku szkolnego. Bardzo podobają mi się te plecy, są fajne, nietypowe. Tylko jednak kurczę, szkoda, że to jest koszula, bo ja nie do końca ubiorę coś takiego na co dzień. Raczej jest to taki inny styl, ale bardziej elegancki. Ja nie mam zbytnio okazji, żeby ubrać koszulę, zwłaszcza z takimi plecami, więc kurczę, szkoda, szkoda, że nie mam po prostu okazji, bo naprawdę bardzo mi się to podoba. No te plecy to jest po prostu mistrzostwo. Dalej mam sukienkę właśnie w takim ziemistym kolorze i ona jest nietypowa ze względu na to, że ma kaptur. Jak ja to zobaczyłam, to stwierdziłam, kurde, muszę wziąć, muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądać, bo sama sukienka, jak widzicie, ona jest taka chyba na ramionczkach, jak nie bez ramionczek. No zobaczymy, jak to się tutaj zakłada. Bardzo podoba mi się pomysł na taką sukienkę, czyli właśnie sukienka z kapturem. Natomiast to nie podoba mi się, co tutaj się dzieje. Nie znoszę ubrań, które właśnie mają tutaj taki skrawek materiału i on ma się niby ładnie układać, ale u mnie on się nigdy ładnie nie układa i nie umiem go ładnie ułożyć. O, z tego powodu to jakoś tak tutaj, kurczę, brzydko wisi. Natomiast sam pomysł z tym kapturem No mega. Ta sukienka, jak widzicie, ma dość takie odkryte plecy. Jest bardzo taka ołówkowa, sięga praktycznie do samej ziemi. Nie do końca sukienki do samej ziemi ołówkowe to mój styl. Myślę, że jakby to był top, to w ogóle zostawiłabym go sobie, chociaż to nieszczęsny ten kawałek materiału. Natomiast jako, że jest to sukienka aż do ziemi, to myślę, że to będę zwracać. Bardzo mi się podoba ten pomysł tego kaptura. Kurczę, coś naprawdę nietypowego, więc no jak najbardziej na plus, no zakochana jestem, ale szkoda po prostu, że tutaj ten materiał tak nieszczęśnie się brzydko układa. Nie wiem, mam wrażenie, że nieważne jak to ułożę, to i tak brzydko to wygląda. Dalej mam zestawik, którego jestem mega ciekawa, jak będzie się prezentować na mnie. Mam tutaj taką spódniczkę z takimi klamerkami oraz tutaj zamkami, a do tego jest taka marynarka. Jak widzicie, też ma na dole takie klamry. No, zobaczymy, zobaczymy, bo bardzo jestem ciekawa, jak to się będzie prezentować na mnie. Szczerze, spodziewałam się troszkę więcej po tym zestawie. Nie do końca on mnie zachwyca, tak jak to było na stronie, czy po wyjęciu z paczki. Na mnie, nie wiem, wydaje mi się, że najbardziej przeszkadza mi tutaj spódnica. Ona jest taka ołówkowa, góra tu jest bardzo szeroka, bo są tutaj poduszki i mam wrażenie, że bardzo zniekształca mi sylwetkę. Przez te poduszki właśnie tutaj się poszerza. Natomiast tutaj, przez to, że jest ołówkowe, to się troszkę zwęża. Więc spódnica powinna być w tym przypadku, myślę, że rozkloszowana i wtedy wyglądałoby to dużo lepiej, bo ja po prostu tutaj widzę, że w kamerze robię się po prostu taka trójkątna. Dodatkowo ja już mam podobną spódniczkę z takimi klamerkami. Ta jest akurat z Zary. O, i ona też ma tutaj takie rzeczy, bo tak jak już mówiłam, zauważyłam, że w wielu sieciówkach teraz jest modny taki styl ziemski, to mi się tak kojarzy z ziemią. Nie wiem czemu, no ale naprawdę szkoda, bo ten zestawik bardzo mi się podoba, więc no ta marynarka, te poduszki tutaj, jakby nie było tych poduszek, albo by były mniejsze, myślę, że lepiej by to wyglądało, bo sama spódniczka nie zachwyca mnie na tyle bardzo, żeby tylko ją zostawić, zwłaszcza że podobną Wam przed chwilą pokazywałam. Przymierzmy sobie teraz taki, o, kardygan z falbankami. Zobaczymy, jak będzie się to prezentować. Ale ja już widzę, że chyba nie. No te falbanki takie, one też są bardzo modne. Ostatnimi czasy bardzo dużo jest na przykład sukienek, spódniczek, które mają dół wykończony właśnie w taki sposób. No więc zobaczymy, jak to się będzie prezentować w sweterku. On jest tutaj o zawiązywany w takim miejscu. Myślę, że jakby nie było tych falbanek, to rozważałabym zostawienie tego sweterka. Fajne, że rękawy są długie, przylega, ciepło.
Pomijając dekolt, ale jednak te falbanki, no nie do końca to jest mój styl. Jakby było bez falbanek, to myślę, że bym rozważała, czy zostawić, czy zwracać. Natomiast no, te falbanki, czuję się jak moja babcia. Dalej mam tutaj taki skórzany gorset. Ja z Bershki kupowałam gorset taki jedwabny, coś w tym stylu, natomiast on był z ramionczkami i był dobry, bo mi zawsze gorsety spadały. Natomiast kurczę, ten jest bez ramionczek, więc trochę się boję, bardzo mi się podoba. Ja brałam najmniejsze możliwe dostępne rozmiary. Ten gorset jest dobry, jest nawet ciasnawy. Natomiast ja wiem, że nie mogłabym wziąć większego rozmiaru, bo by mi gdzieś tam spadał przez brak ramionczek. A on się fajnie trzyma, bardzo mi się podoba, chociaż trochę jest krzywo. O, teraz jest dobrze. No, bardzo mi się podoba, jest naprawdę ładny. Brakowało mi takiego gorsetu, bo wszystkie, które przymierzałam, po prostu mi spadały, a te z Bershki są idealne. Kolejna rzecz, też ostatnio bardzo modne są takie rzeczy z dziurkami. Jadąc dzisiaj tramwajem, to ze 4 dziewczyny widziałam w takich rzeczach. I to jest taka bluzeczka, tutaj ma materiał nieprzeźroczysty, natomiast cała góra oraz rękawy to jest właśnie taka siateczka. No zobaczymy jak w ogóle to się będzie prezentować, bo tutaj pod piersią jest takie naszycie specjalne. U mnie to niezbyt dobrze wygląda. I to też bardzo fajnie wygląda, połączenie właśnie takiej siateczki tutaj z taką nieprzeźroczystą częścią i pomimo tego, że tutaj są te naszywki i kurczę, bo u mnie to nie wygląda, nie wypada pod piersią, tylko na piersi. I myślę, że u wielu osób jest ten problem, bo to się podciąga, wystarczy podnieść rękę i potem znowu wypada to na piersi, a nie pod piersią. I znowu muszę schodzić w dół. Z tą bluzką będą po prostu problemy, jeśli będzie chciało się, żeby ona wyglądała dobrze. Bo no kurczę, podnoszę ręce i już te takie naszywki tutaj wypadają na piersi, a to ma być pod piersią, więc... O! I na sam koniec zostawiłam sobie zestawik, tym razem z zupełnie innego materiału, takiego wiatrówkowego materiału. Spódniczka, o, też z takimi klamrami, z zamkiem, z tyłu z kieszeniami. Mnóstwo jest ubrań właśnie w takim stylu, z klamrami, z kieszeniami. Po prostu nigdy nie spodziewałam się, że modne będą spódniczki z kieszeniami. W ogóle nigdy nie przyszłoby mi do głowy, że coś takiego zostanie wymyślone, ale jak widać, moda potrafi zaskakiwać. A na górę mam tym razem taką kurteczkę. To nie jest marynarka, natomiast jest to taka bomberka, krótka. Rękawy mają takie marszczenia, natomiast one też się wydają krótkie, więc zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Ona jest bez kaptura, natomiast ma tutaj taką stójkę. To jest super, to mi się podoba. Bardzo fajny zestaw, nietypowy, ale Czemu te rękawy muszą być takie krótkie? Czy one są specjalnie takie krótkie? Nie wiem, bo one jakby miały być krótkie, to powinny być takie na przykład. A one są takie ni w 5, ni w 9 właśnie, czyli niby do końca, ale jednak nie. Kurczę, no wygląda, jakby po prostu były za krótkie. Więc a to jest takie ładne, naprawdę podoba mi się ten zestawik i chciałabym sobie go zostawić, ale nie znoszę krótkich rękawów, więc będzie mnie to irytować, ciągle będę tak podciągać. Ja wiem to. Szczerze bardziej podoba mi się nawet kurtka niż sama spódniczka. Ona jest, tutaj się tak na tym zamku zbiera, o, i robi się takie wybrzuszenie. Więc tutaj ten zamek, z powodu tego, że jest gumka na dole i gumka do góry, to ten zamek się tak wybrzusza dziwnie. Więc sama spódniczka, okej, nawet okej, ale po prostu widzicie, że tutaj ten zamek się strasznie krzywo układa. Natomiast góra bardzo mi się podoba, bardzo podoba mi się ta kurteczka, no ale te nieszczęsne rękawy. To było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że Wam się on podobał. Koniecznie w komentarzach na dole napiszcie, które ubrania podobały Wam się najbardziej i czy lubicie taki styl właśnie jakieś klamry, kieszenie, nawet w spódniczkach, w sukienkach, bo to jednak jest nietypowe połączenie, które nigdy wcześniej wydaje mi się, że się nie pojawiało. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, pamiętajcie, by dawać łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych filmików. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!